Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft. Co chciałem wam dzisiaj powiedzieć, że dzisiaj idziemy po obsydian, bo mamy diamentowy kilof. Idziemy sobie po obsydian i robimy wrota i ogólnie przydałoby nam się trochę więcej diamentów. Ostatnio żeście widzieli wszystko. Wiem, że powinienem to robić poza odcinkiem, ale... Patrzcie, same czarne i białe krowy się... Te krowy, owce. Ja nie wiedziałem, że każdy kolor można farbować na inne kolory, ale kurde ich jest tutaj, co? Będziemy powiększać im tą zagrodę niedługo. Może zrobimy kolejny odcinek z powiększania zagrody. Było wyjście? No, nie wyjdę teraz stąd. No nie jest łatwo, nie jest łatwo. Ile tych? 30, 20? Jeżeli z każdej spadną, to około 10 mamy tych. Idziemy sobie zanieść od razu to. Jak to się nagrywa? Ładnie się nagrywa, pięknie się nagrywa. Gdzie mamy tutaj jakąś wełnę, będziemy sobie jeszcze robić dywany dalej. Złote jabłko to w skarbie znalazłem, to znalazłem w skarbie, a tu mamy to, co żeśmy ostatnio zebrali. Czyli tak jak widzicie, od ostatniego razu nie grałem. Dzisiaj w ogóle zlatuje dopiero ten... O, jeszcze jeden diament mi został. Bogactwo nie zna granic. Woda żelaza można było wziąć, przepalić ją. Tutaj. Bogactwo wsadzić złoto. Dobra. To co, idziemy po obsydian, tylko może byśmy ograniczyli się jednak. A powiedzcie mi, co to jest? Syny, pale. Wiem, że wpadłem w tego gałęzia i prawie się zabiłem, nie? Prawie zginąłem. Nie wiem, czy było to w odcinku, bo nie pamiętam teraz. Mamy dwie perły kresu. Nic, idziemy potem. Mamy jakieś jedzenie, więc... Ale poza tym ja nie muszę jeść jedzenia, bo ja zaraz znajdę obsydian, bo ja mam tutaj kopalnię obsydianu. Mamy trochę słaby harpun, ale to nic. Może nas dzisiaj nic nie zaatakuje. O, już go słyszę. Gdzie jest?
Uuu. No chyba się tutaj gdzieś... W ogóle muszę zobaczyć, czy w mojej respiarce coś znowu się zrespiło tyle tych potworów. Normalnie ostatnio to sobie wam pokażę zaraz, bo miałem wam pokazać i zapomniałem. Normalnie się zrespiły. To fluj ich się zrespiło. Nie wiem, czy to było tutaj. Tylko że później stąd wyjść też jest problem. Tego nie wziąłem żadnych świeczek, tylko 6, żeby zwiększyć ilość. Ale nic, tu na razie idziemy po świeczkach, po świeczkach. Tu jest gdzieś, o, tu będzie obsydian. Pęk. Pęk. Tam jest. No i idziemy kopać obsydian. Dużo nam nie brakuje. Na nagraniu to jest szare. O, mam. Dobra, zebrałem. Najważniejsze, że zebrałem. I nie wiem, ile mi brakuje, wezmę kilka. Nie mogłem ostatnio Nie mogłem ostatnio diamentów w ogóle znaleźć, nie? Bardzo długo szukałem diamentów. Dobra, powinno wystarczyć. Wychodzimy. Pamiętacie, jak się wychodziło stąd? Tego też zabierzemy. Zabierzemy te dwa ostatnie. U was to wygląda jaśniej, ja mam tutaj troszeczkę za ciemny ekran, mi się wydaje. Zajebiście. Dobra. No, bez komentarza to zostawmy, dobra? Zostawmy to bez komentarza. Aż normalnie odechciało mi się wszystkiego. Ja nie mam nic. Znowu szukać diamentu. Mam jeden diament. Ale jestem zdruzgotany.
Ale by zaraz powinno wyjść epitetów w ogóle, to nawet mi się nie chce mówić. Chociaż lajki zostawcie pod filmem. I subskrypcję, jeżeli wam się chce to <laughs> patrzeć. Ale jestem... Cały obsydian straciłem. Ja pierdolę. Ja w to nie wierzę. Dosłownie w to nie wierzę, co tu się teraz wydarzyło. Jestem w ciężkim szoku w tym momencie, nie? To jest taki ciężki szok, że to jest po prostu nieporozumienie. Drugi raz. Normalnie, aż mi się nie chce, nie? Grać. Ja pierniczę. Muszę zrobić jeszcze świeczkę Redo. Po prostu, no jestem rozwalony, nie? Rozwaliło mnie to. Wiem, że mogę sobie w ręce zrobić, ale już się odwrócę. Przycisk zrobiłem zajebiście. Świeczkę z tego chcę zrobić. Dwie mogą być. Po prostu nie chce mi się już grać. <laughs> Nie chce mi się i tyle. Dobra, kończę, idę tylko jajka wykluć i kończymy na dzisiaj. Ale byłem szczęśliwy, mówię fajnie, mam to, mam tamto, sobie zrobimy to, zrobimy sobie tamto. Jeszcze jest. Skończyło się. Nie wiem, jedna świeczkę straciłem. No i fajnie. Tu muszę mieć przełącznik.
I trzeba się pobudować w końcu tą stodołę gdzieś tak odtąd. Tutaj. I tam o szerokość. Poszerzyć to jeszcze. Ale jestem normalnie rozwalony, nie? Tak jestem taki. Idziemy spać. Co, idziemy szukać diamentu. Ewidentnie, no trzeba iść szukać diamentu. Mapę sobie zrobię chociaż. Jak też mi to i tak dupę da tam mapa. Ja jestem się nawet mapy. Nie no, muszę mieć mapę, bo inaczej tu nie wrócę. Nie ma takiej opcji, żebym ja tu wrócił. A żeby mieć mapę, to muszę normalnie. Tylko tyle. Ja jestem zdruzgocony. Nie, dzisiaj będzie taki krótki odcinek, bo no nie mam w ogóle chęci do grania po tym, co się stało. Muszę znowu nabrać chęci. Dobra. Ja bardzo serdecznie dziękuję za każdego lajka. Jestem tak normalnie rozwalony wewnętrznie, że... Dobra, na razie, dzięki, cześć.